Poczucie winy jest to najcięższy plecak, jaki dźwigamy przez całe swoje życie. Wina za to, że wczoraj byłeś niegrzeczny, wina za to, że coś zbroiłeś, wina za to, że nie dotrzymałeś słowa, wina za to, że wczoraj nie uratowałeś rodziców, relacji, przyjaźni, znajomych itd. Jest to jedno wielkie szaleństwo. Cześć, witaj, z tej strony Pan Wojciu. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym, mindsetem, sztuczną inteligencją oraz social mediami, to ten kanał jest dla Ciebie. Jeżeli masz jakieś pytania, jeśli chodzi o ten film bądź inne, napisz w komentarzu. Polub ten film, udostępnij go osobie, która akurat tego potrzebuje. Także jedziemy. Wina mówi, na nic dobrego nie zasługujesz. Najpierw cierp, a potem działaj. I poczucie winy ma jeden cel: zatrzymać cię. I ono powstaje wtedy, kiedy byłeś karany za coś. Czyli za to, kim jesteś. Najpierw ponieś konsekwencje, najpierw zadowol wszystkich innych wokół siebie, najpierw zrób to, najpierw wszyscy inni, potem dopiero może ty. Wina to nie fakt, wina to interpretacja i wina nie równa się odpowiedzialności. Jak również wina to emocja, którą można przekierować. Jaka jest różnica? Wina zatrzymuje, odpowiedzialność uruchamia nas. I musisz wiedzieć, że poczucie winy to jest energia i możesz ją użyć na dwa sposoby. Albo przeciwko sobie, albo na swoją korzyść. I wina jest takim sygnałem, który daje ci takie, można powiedzieć, daje ci taki sygnał, że coś trzeba zrobić, że to nie ma być tortura, która ma ciebie zniszczyć, tylko to jest po prostu taki sygnał, że trzeba coś wykonać, być może coś zmienić, ale jest to warte do zastanowienia się, do zwrócenia uwagi na to, na ten właśnie fakt i rozpoczęcie jakiegoś działania. Mam teraz dla ciebie ćwiczenie. Weź sobie kartkę papieru i zrób takie ćwiczenie. Napisz zdanie. Czuję winę, bo... i zamieniasz to na widzę, że chciałbym coś, trzy kropki. No i taki przykład do tego ćwiczenia. Czuję winę, że nie pomogłem wszystkim i zamieniasz to na widzę, że chcę stawiać granice i jeszcze lepiej innym pomagać. Pamiętaj, że za każdym razem, gdy poczujesz winę, że wina to jest sygnał do działania, dlatego sobie próbuj właśnie w tym kontekście tego ćwiczenia, jeżeli będziesz czuć jakieś poczucie winy, żeby to zamieniać na to, że czujesz winę, na to, że widzisz, że chcesz na przykład coś zrobić, żeby jeszcze lepiej po prostu, nie wiem, pomagać innym, coś innego zrobić, żeby nie czuć w tym winy, natomiast radość z tego, że możesz działać. I tak samo w biznesie poczucie winy jest to psychologiczny hamulec ręczny. I w biznesie boją się podnosić ceny, robić ofert. W większości rzeczy robią za darmo bądź za minimalną kwotę, bo się po prostu boją, mają poczucie winy, że są gorsi, że być może mogą kogoś urazić, być może mogą spowodować, że firma, nie wiem, nie wypłaci im tej kwoty, że może ich nie stać i tak dalej, i tak dalej. Mają po prostu w sobie poczucie winy, co powoduje, że firma stoi w miejscu, a potem Upada, nie rozwija się właśnie z tego poczucia winy. I pamiętaj, że ty nie musisz przepraszać za swoje marzenia, nie musisz się ich wstydzić, nie musisz się wstydzić za swoje cele, nie musisz się wstydzić za swoje pieniądze. Twoje pieniądze to nie jest nagroda, tylko to jest skutek twojego działania. Mam nadzieję, że w tym odcinku wyjaśniłem Ci, jeśli chodzi o winę, jeśli chodzi o skutek winy, jeśli chodzi o działanie, jak zamienić winę w działanie, żeby nie mieć tego poczucia w sobie, tego poczucia winy. Jeżeli ten film dał Ci wartość, proszę Cię, napisz komentarz, polub film i udostępnij go osobie, którą widzisz, która ma w sobie takie poczucie winy, a musi się tego pozbyć, ale nie wie jak. My widzimy się w kolejnym nagraniu, także dzięki, że byłeś, że byłaś do końca. Do usłyszenia, zobaczenia już niedługo. Trzymaj się, cześć.